Ostatni nasz dzień w Rhode Island, e, przynajmniej na razie. Dziś odwiedzamy Green Animals Topiary Garden w Portsmouth. Jest to dawna letnia rezydencja pewnej bogatej rodziny z Massachusetts. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego w posiadaniu The Preservation Society of Newport. Ogród, kiedyś duma pani domu i powód zazdrości całej newportskiej socjety, jest do zwiedzania. Szczególną atrakcją są krzaki przystrzyżone w kształcie zwierząt, stąd Green Animals. Poza zielonymi zwierzakami jest to imponująca kolekcja kwiatów, dobranych tak, aby zawsze coś kwitło przez cały sezon. Niestety pokowidowe problemy z ludźmi do pracy nie ominęły tego miejsca i ogród wygląda miejscami żałośnie zaniedbany, a zielone zwierzęta wymagają pilnie strzyżenia. Obawiam się, że jeden facet z nożyczkami nie da rady przystrzyc wszystkiego przed zimą. No i co, dobrze nam?
Oj, dobrze, dobrze.
Z takim widokiem. To jest chyba miś. Ale jak widać, misiowi się zrobiły odrosty. Kamping okazał się bardzo dobry. Zacienione, duże miejsca i dogodne położenie blisko wszystkiego. Trzeba o nim pamiętać.
Marku, co pijesz?
I P A. Lobster risotto i... Co ty masz? Hadoka? Nie. Halibuta. Hmm, dobra. Halibut. Ostatni spacer po Thames Street. No jak moglibyśmy przejść obojętnie? Mackinac Island Ice Cream. A ty co masz? Rum and Raisin.
Oj, chyba będziemy mieli burzę.
Newport to fajne miasto. Pewnie tu jeszcze będziemy wracać. Wiele tu jest do zobaczenia. Przede wszystkim pewnie największa atrakcja Newport, czyli Newport Mansions na Bellevue Avenue. Są to skromnie nazwane Summer Cottages, czyli domki letniskowe amerykańskich multimilionerów z czasów tak zwanej Gilded Age, przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Nazwiska takie jak Vanderbilt, Astor, Morgan. Trzeba to koniecznie zobaczyć. Nie starczyło nam czasu tym razem, ale widzieliśmy już to wszystko wiele razy, a zresztą i tak tam nie pozwalają filmować.
A to my. No, zdążyliśmy. Mamy deszcz. To stukanie to jest deszcz o nasz, o nasz R V. Kolejny etap naszej podróży. Jedziemy do Connecticut. Nad morze. Dzień pochmurny, w sam raz dla nas, szczególnie dla mnie.
Przez całą noc padało, a może nie przez całą, ale dużo padało w nocy. Były burze, teraz się ochłodziło,
I bardzo dobrze.
zachmurzyło, więc jedziemy na plażę.
Tak jest. No więc jesteśmy na stacji Mobil. Tankowanie z y, uczepionym jeepem, czyli tak zwanym ogonem, jest zawsze, e, zawsze ma, może przynieść pewne problemy. Stacja benzynowa musi być specyficznie ustawiona z miejscami, o, tak jak tu, równolegle do wejścia, tam, a nie prostopadle, bo wjechać może wjedziemy, ale nie wyjedziemy. Cena benzyny w tym momencie już ma mniejsze znaczenie. Dlatego zawsze wcześniej sprawdzamy na danym odcinku, gdzie są stacje benzynowe i na satellite mapie zawsze sprawdzamy, jakie są wjazdy i wyjazdy. Niestety trzeba być przygotowanym, szczególnie jak ciągniemy jeepa.
Jedziemy na zachód do Connecticut i w tym celu przejeżdżamy jeszcze raz przez Conanicut Island. Most nosi imię tego samego Giuseppe da Verrazzano, który w szesnastym wieku odkrył i New York Harbor, i Narragansett Bay. Słusznie więc mosty nad tymi zatokami noszą jego imię. Ciekawe, że Verrazzano w przeciwieństwie do Kolumba jeszcze nie jest odsądzany od czci i wiary. Może dlatego, że raczej unikał kontaktów z tubylcami. A w czasie następnej wyprawy na Morze Karaibskie zeżarli go tamtejsi ludożercy. A nie miał więc okazji się zapisać. Stan Connecticut. Przejeżdżaliśmy tędy wiele razy, nigdy się nie zatrzymując. Będzie to pierwszy raz. A jest tu z pewnością wiele do zobaczenia. Na przykład tu, w New London, jest baza strategicznych atomowych okrętów podwodnych. Connecticut to najbogatszy stan w U S A. Ale my tu tylko do odpoczynku, na plaży. No nic, może kiedyś.
I wtedy mogę zrobić na gazy naleśniki.
Upały i susza. Biedne ptaszęta muszą łapać kondensację z naszego airconditionera. Zachód słońca. Tam. No, deszcz przeleciał. I zaraz będzie ładna pogoda. A my jedziemy do miasta.
Jedziemy zwiedzać miasto Madison, Connecticut. Nigdy tutaj nie byliśmy. No i nie wiemy, czego się spodziewać. Zobaczymy.
Ogromna większość ludzi nigdy tu nie była, więc nie jesteśmy osamotnieni. Chociaż podobno do tego parku, do ten, na, ten, na tą plażę, do Hammonasset Beach, przyjeżdża milion ludzi rocznie. Wyobraźcie sobie.
No tu są duże miasta w okolicy. New Haven, Hartford,
Ładne domki.
Colonial Style.
Ja.
Tak. Stare miasto jest. No to chyba już dojechaliśmy.
No, Madison, Connecticut. Takie miasteczko.
Jest wcześnie rano, więc jeszcze nie ma ludzi.
No jest jedenasta, więc nie przesadzaj.
No tak, ale padał deszcz i nikt nie przyjechał jeszcze.
Jak na nadmorskie miasto w pełni lata, obok plaży odwiedzanej przez miliony ludzi, dziwnie to wygląda. Hey, where is everybody?
Ktoś tu szuka czegoś.
Jakie ładne domki tutaj sprzedają. Tylko nie wiem za ile. Więc nie wiem, czy będziemy się mogli tu przeprowadzić kiedyś.
Tak, bardzo ładnie tu. Proszę, jakie ładne. Fine apparel. Chodź, tu jest twardo. Chodź. Idziemy. Dzisiaj zamiast siedzieć, chodzimy po plaży. Dla zdrowia, dla odzyskania sił i dla przyjemności. Gdzie? A, tu nie można chodzić.
Ogrodzili wszystko.
A, ogrodzili wszystko. Nasz znany ptaszek jaki?
Piping plover. Piping plover podobno jest zagrożonym ptaszkiem, do którego zamykają, jak się okazuje, wszystkie plaże. Nawet tutaj. Plum Island tam u nas została zamknięta przez trzy miesiące w lecie.
No, no to tutaj też.
A tutaj przynajmniej...
Stay away. Przyjemny wiaterek. Idzie się dobrze. Twardo. Idzie się dobrze. Po deszczu. Ciekawe wprawdzie, czy nie będzie następny padał. Hmm. Zobaczymy.
Nie wiem.
Lubi. Roi się od dzikich zwierząt. Resztę dnia spędziliśmy z widokiem na Long Island Sound. Long Island jest tam gdzieś za horyzontem. A my sobie odpoczywamy. Nie można ciągle tylko jeździć. Ta pani stała tak na straży przez cały czas, pilnując, by nikt nie skrzywdził tych piping plovers. Nie wiemy, jak długo jej misja miała trwać, czy może przez cały sezon lęgowy i czy mewy też odpędzała, czy tylko ludzi. Ach, ta nieodparta potrzeba ulepszania świata, choćby one piping plover at a time. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Connecticut. Jutro idziemy do Massachusetts, ale podróż się jeszcze nie kończy.